Chciałbym Ci trochę przybliżyć moją osobę, żeby łatwiej Ci było wyobrazić, czym się zajmuję i kim jestem. Od samego początku interesował mnie sport jako mały gówniarz. Biegałem po podwórku i grałem w piłkę nożną, bo wszyscy chłopcy grają w piłkę nożną. Kiedy poszedłem do szkoły, od drugiej klasy do czwartej trenowałem judo. Był to mój pierwszy kontakt ze sportem, takim można powiedzieć zawodowym, ponieważ jeździłem na zawody jakieś międzynarodowe, ale nie osiągałem tam wielkich sukcesów, ponieważ nie miałem charakteru takiego do walki, nie miałem masy, a w judo już siła i masa stanowiła o tym, że no albo osiągasz sukcesy, albo nie, więc dałem sobie spokój z judo. Następny etap to siatkówka i pływanie. Miałem takie dwie opcje do wyboru, ponieważ w mojej szkole były właśnie dwie klasy sportowe o tych dwóch profilach. Wybrałem siatkówkę, ponieważ pływanie wydawało mi się żmudne i nudne, ponieważ wyobrażałem sobie to tak, że pływa się w tą i z powrotem po 6 godzin dziennie, więc dałem sobie spokój i trenowałem siatkówkę. Początkowo nie osiągałem żadnych większych sukcesów, ponieważ nie wiem, no mój rozwój tak to wymagał i tak to obserwowałem z perspektywy czasu, że potrzebowałem dużo więcej czasu, aby osiągnąć ten poziom, jak osiągali inni, ale później siatkówka stała się moim życiem. Kiedy skończyłem podstawówkę, przeszedłem do klubu Gwardia Wrocław, gdzie osiągnęliśmy wicemistrzostwo Polski, a następnie poszedłem do innych klubów drugoligowych, pierwszoligowych, ale niestety kontuzja kolana wyleczyła mnie z siatkówki, musiałem zejść trochę na ziemię i zająć się czymś innym. Początkowo byłem kurierem, studiowałem w Opolu i szukałem opcji dla siebie. Wiedziałem, że nie mogę uprawiać jakby zawodów, które związane są z jakąś hierarchią, ponieważ byłem zawsze krnąbrnym i indywidualistą w samym w sobie, dlatego wybrałem zawód przedstawiciela handlowego. Była to indywidualna praca w terenie i odpowiedzialność spadała wyłącznie na mnie i nie potrzebowałem kontaktu z innymi ludźmi. W pierwszej firmie byłem około 5 lat. Rozwijałem się, budowałem swoją świadomość jako handlowiec, wykorzystując wszystkie swoje potencjały jako osoba, która lubi kontakt z ludźmi, która lubi relacje długoterminowe i tak budowałem tą pierwszą firmę, ale w którymś momencie osiągnąłem, można powiedzieć, sufit i musiałem iść dalej. Kolejne firmy to pasmo, można powiedzieć, sukcesów, rozwoju firmowych, ale też osiągałem też szybko sukcesy, ponieważ właściciele tych firm nie chcieli płacić za to, co im rozwijałem, czyli im więcej sprzedawałem, to powinienem więcej zarabiać, a u nich to był problem. Następnie postanowiłem, że zrobię coś więcej oprócz etatu zacznę sprzedawać w internecie. Już dawno to za mną chodziło, więc otworzyłem konto na Allegro, wybrałem produkty, zacząłem sprzedawać z Actiona, z różnych innych sieciówek i zaczęło mi się to udawać, więc poszedłem dalej w import i to był etap sprzedaży w internecie. Następnie postanowiłem, że spełnię swój największe swoje marzenie, czyli napiszę książkę. Było to o tyle trudne, że z ortografii jestem naprawdę <laughs> noga. Wie to pewnie moja pani z języka polskiego, która dawała mi zawsze z opracowań, wypracowań dwie oceny. Piątkę lub szóstkę albo jedynkę. Z jakiego powodu? Ponieważ właśnie wiedziała, że z ortografii nic więcej nie osiągnę, że trochę to jest lenistwo, może to jest dysortografia, ale ja tego nie chciałem nazywać w ten sposób, po prostu mnie to nie interesowało, do dzisiaj mnie to nie interesuje, jest wiele programów, które rozwiązują ten problem i dostawałem dwie oceny, ponieważ z treści, z pisania byłem naprawdę dobry, a z ortografii byłem naprawdę zły. Więc napisałem tą książkę może w bólach, ponieważ ta interpunkcja, różne inne ortograficzne błędy były słabe, ale programy to rozwiązały. Jeszcze żona mi pomogła trochę w tym temacie, więc napisałem książkę, która jest naprawdę moim osiągnięciem i w tym roku 2024, który jest dokładnie dzisiaj po północy, zamierzam napisać jeszcze jedną książkę, która będzie z tematyki rozwoju młodych talentów. Mam dwie mądre, usportowione, można powiedzieć, córki i właśnie to one są motywacją do napisania, w jaki sposób przygotować dzieci, żeby osiągały sukcesy w sporcie. Ja wiem, jaka to jest droga jako dziecko, a teraz jako osoba po AWF-ie z dyplomem właśnie i z karierą zawodniczą chciałbym rozwinąć ten temat. Dzisiaj chciałbym też zachęcić Cię do tego, abyś też rozwijał swoje umiejętności i szedł drogą, która zawsze była dla Ciebie przygotowana, ale gdzieś ją omijałeś i mówiłeś, że jest nie dla Ciebie. To było trochę o mnie, teraz Ty opowiedz swoją historię.